Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dziękuję oczywiście za subskrypcję, komentowanie, łapki w górę. Ja tak sobie pomyślałam, bo ostatnio też dużo tych artykułów się przewija o syndromie oszusta. Przyczyny, objawy. No, wiemy, że w dzisiejszych czasach wielu z nas zmaga się z tym tak zwanym perfekcjonizmem. Ale wiecie, w niewielkim natężeniu to on ma swoje zalety, ten perfekcjonizm, ale coraz częściej zwraca się też uwagę na jego negatywne skutki, ponieważ wielu perfekcjonistów, można by tak rzec, że nigdy nie jest zadowolonych ani z siebie, słuchajcie, ani z wykonywanej przez siebie pracy. I u niektórych wykształca się taki syndrom oszusta, zwany też tutaj, słuchajcie, syndromem impostora. I właściwie na czym on polega? Sama byłam zainteresowana, moi drodzy, więc opieram się tym razem <clears throat> na mówcie, artykule Moniki Mazurek, pani Moniki Mazurek, pani psycholog. No bo wiadomo, perfekcjonizm, no to mi się kojarzył, że ze skrajności w skrajność niektórzy ludzie popadają. Ale jakie mogą być tego skutki uboczne? Czym w ogóle jest ten neurotyczny perfekcjonizm? A więc neurotyczny perfekcjonizm jest związany z tak zwaną neurotyczną formą perfekcjonizmu, ale sam perfekcjonizm znany jest już w psychologii od początku XX wieku. Ale podział na zdrowy i neurotyczny perfekcjonizm został dokonany dopiero w latach gdzieś 70. ubiegłego stulecia. Zdrowy perfekcjonizm polega na wyznaczaniu sobie takich, wiecie, realnych celów i my te cele, do tych celów dążymy, tak? Spełniamy te cele, poprawiając w tym samym swój nawet stan psychiczny, tak? Bo niektórzy wychodzą ze strefy komfortu, a niektórzy <laughs> po prostu muszą się zmuszać do tego, chcą, wyznaczając sobie ten cel, zmuszać się do tego, żeby ten cel osiągnąć, żeby nie zrezygnować w pewnym etapie, kiedy to jest trudne, tak? Ale ten perfekcjonizm neurotyczny to stawianie sobie takich nierealistycznych celów, niemożliwych wręcz do osiągnięcia. Wiąże się z tym również poczucie bycia takim niewystarczającym oraz przekonanie o potrzebie zwiększenia wysiłków, by osiągnąć ten tak zwany, można powiedzieć, mityczny cel. Ale ten rodzaj perfekcjonizmu właśnie ma negatywny wpływ na zdrowie psychiczne człowieka. Wiąże się też bardzo często z lękiem, depresją, takimi też zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi, czy nawet zaburzeniami odżywiania, słuchajcie.
I ten syndrom oszusta, o który dzisiaj omawiam dla Was, no właściwie co to jest? No jest właśnie silnie związany z tym neurotycznym perfekcjonizmem. To <clears throat> zjawisko obecnie jest bardzo częste, bo jednostka cierpiąca na ten syndrom impostora uważa, że wszystkie jej sukcesy i osiągnięcia są dziełem przypadku i wcale na nie nie zasłużyła. Zazwyczaj tę przypadłość obserwuje się tak na takim gruncie zawodowym, słuchajcie. Mimo na przykład wykształcenia, kompetencji, ale także obiektywnych wskaźników na prawidłowe wykonanie swojej pracy, jednostka zmaga się z tym właśnie zespołem oszusta. Jest pewna, że za chwilę inni ludzie odkryją, że wszystkie jej sukcesy tak naprawdę wcale jej się nie należą. A więc ktoś, kto cierpi z powodu zespołu oszusta, cały czas zmaga się właśnie z poczuciem bezwartościowości własnych działań, lękiem, że sobie nie poradzi. Często też, słuchajcie, odczuwa poczucie winy. Słysząc pochwały, dostając na przykład awans, w końcu w jego opinii wszystko to jest dziełem przypadku, a więc zupełnie mu się nie należy. Osoby właśnie z tym syndromem są również skoncentrowane na takiej potencjalnej porażce, która ma obnażyć ich brak kompetencji, co jeszcze bardziej podnosi poziom lęku, tak? A skąd się to bierze? Skąd się ten syndrom bierze? Jednym z takich głównych czynników rozwinięcia się właśnie tego zespołu impostora jest wspomniany wcześniej przesadny perfekcjonizm. Jednostki cierpiące z powodu syndromu oszusta bardzo często od dzieciństwa wyróżniały się dobrymi wynikami w nauce czy w sporcie. Miały na przykład niesamowitą pamięć. Miały, przepraszam, mają w życiu dorosłym, wiecie, ale <laughs> jednak wraz z dorastaniem coraz częściej natykały się na rzeczy i takie obowiązki, które sprawiały im jakieś trudności. Oraz stykały się też z uzdolnioną konkurencją, tak? No, to doprowadziło do wykształcenia się takiego poglądu, że w gruncie rzeczy ich kompetencje nie są aż takie wysokie. Ten syndrom przede wszystkim potrafi dotyczyć naprawdę utalentowanych osób, słuchajcie. Osoby, które piastują takie stanowiska lub mają na koncie liczne na przykład osiągnięcia w jakiejś danej dziedzinie, albo też niesamowitą pamięć, niesamowitą chęć bycia we wszystkim najlepszym, tak?
Choć, moi kochani, początkowo myślano, że syndrom ten częściej występuje u kobiet, najprawdopodobniej jest rozpowszechniony wśród obydwu płci tak samo, tak? Bo niekoniecznie on musi także wiązać się z ogromną, niską samooceną. Jednak osoba cierpiąca z powodu tego zespołu oszusta, można to tak nazwać, często ma złe zdanie na temat własnych, konkretnych umiejętności. Bardzo, bardzo i to bardzo zależy jej również, by wywrzeć na innych wrażenie mądrego, inteligentnego człowieka, tak? Słuchajcie, wpływ na to, czy ktoś ma ten syndrom oszusta, czy nie, ma przede wszystkim charakter więzi międzyludzkich w domu rodzinnym. Ponieważ dorośli z tym syndromem już w dzieciństwie często starali się zadowalać innych, na przykład poprzez branie na siebie dużej liczby obowiązków, tak? I chcąc właśnie zadowolić innych, no wiecie, popadali już od dzieciństwa w ten przede wszystkim najpierw perfekcjonizm zdrowy, jak ja to nazywam, ujmijmy to w cudzysłów, a dopiero później w ten właśnie syndrom impostora, tak? Ale jednak również przejmowanie przez rodzica obowiązków dziecka w obawie, że ono sobie z tymi obowiązkami nie poradzi, może wpłynąć na dziecięce kształtowanie się poczucia własnej sprawczości oraz lęk przed porażką w dorosłym życiu. Może to zaowocować właśnie wytworzeniem się tego zespołu oszusta. Jakie są terapie? Bo ja mam na celu w tym krótkich odcinkach, słuchajcie, nakreślić tylko dany temat, a nie go rozwijać, wiecie, no bo dwugodzinne, można powiedzieć, wywody z mojej strony by was znudziły i wcale bym się nie zdziwiła. A więc jakie są terapie? No, syndrom oszusta przynosi jednostce duży dyskomfort. Wpływa negatywnie na codzienne funkcjonowanie. I tutaj jest pomocna właśnie psychoterapia, która ma zbudować odpowiednie wzorce własnej sprawczości. W wielu przypadkach redefiniuje ona również relacje łączące daną osobę z rodzicami, czy też z innymi członkami rodziny. Zwłaszcza, kochani, jeśli jako dziecko doświadczała taka osoba od opiekunów chłodu emocjonalnego, poczucia bycia niewystarczającą. I to uwaga, nie od mamy i taty, ale wystarczy, że to się działo ze strony jednego z rodziców, tak? Czy tam dziadka, tak? Dzięki psychoterapii jednostka z syndromem oszusta może zbudować taki prawidłowy obraz siebie i uwierzyć we własne kompetencje oraz pozbycie się lęku. Słuchajcie, dlaczego ja tak zawsze prawie co program mówię o tych psychoterapiach? To nie oznacza, że ja was wszystkich wysyłam, że tak powiem, na kozetkę do terapeuty, ale chcę zaznaczyć, że jeżeli sobie z czymś widzimy, że już sobie z czymś naprawdę nie radzimy, tak?
To no, lepiej zwrócić się do specjalisty o pomoc, niż po prostu no, ma się to pogłębiać, tak? Bo jak się to będzie pogłębiać, słuchajcie, no to jakie to jest życie, tak? Jak my zdajemy sobie z tego sprawę, że mamy pewnego rodzaju zaburzenia, a każdy je ma. Tylko niektórzy po prostu sobie z tymi zaburzeniami radzą, a niektórzy już są na takim etapie, że nie mogą sobie poradzić. W związku z czym no, ja naprawdę radzę zwrócić się do specjalisty o pomoc. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję serdecznie za komentarze, łapki w górę, subskrybowanie. Mam nadzieję, że te moje programy chociaż komuś pomogą, słuchajcie, w podjęciu decyzji. No i cóż, dziękuję Wam i do usłyszenia.